Jak tam po nocce? W porządku? Wszystko? Wszystko gra, Stefciu? Głodny jesteś, tak? Już ci daj. Już, już, kochany. Już ci sypię. Z górki na pazurki. O, kurde. <laughs> Z górki na pazurki jedzie. Hej ho, hej ho, do lasu by się szło. Pam, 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 gdzie fantów 100. Siemandero, Czarne Kciuki, witam wszystkich serdecznie na kanale Adi Wejherowo. Zaczynamy kolejny dzień leśnej przygody. Idę, może spotkam <laughs> jakichś dwóch oprychów, co również kopią. <laughs> Zobaczymy, czy czarne kciuki próżnują w -5, czy siedzą w ciepłych kanapach zawinięci kocami, czy jednak coś działają. Wam życzę miłego seansu. Hejo! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Są grzyby?
Grzyby są. To trochę już pognite.
No?
Co tam?
Siema.
Dotarłeś do nas?
Jo.
No i gitara, nie?
Teraz my są razem.
Jak butla z gazem.
O, Genowefa Pigwa. Skądś ty ją wziął?
O, przypętała się jakaś tutaj.
No. Będziemy robić bombki okrągłe, kuliste, w kształcie grzyba. Siemandero. Jest coś?
Już.
Przy tym mrozie to jest najgorsze, jest to pierwsze 15 minut. Tak paluchy, kurde, marzną. Rafał mówi, w śniegu. A to jest, aż to boli, aż to boli. Masakra, nie wiem, po co myśmy tu przyszli. <laughs> Co za dziurka. <laughs> Moniak, obawiam, nie, to nawet nie jest moniak. Co to jest, jakaś nakrętka od czegoś. Myślałem, że moniak, a to jakaś nakrętka, taki mini polmos. Jest moniak, ale powiem wam, to jest total extreme. Naprawdę dzisiaj to jest total extreme. Kurde, szajdemunce chyba. Jo. O, szajdemunce mam chyba.
Silver grosz. <laughs> Jo. Kurde, jeden silver grosz. Rafon. Silvera mam. A, <laughs> kurka wodna, ale się trafiło. A tu jeszcze chłopakom mówiłem, kiedyś z prezesem tu byłem, to trafiłem 4 w jednym dołku silverki. Ale pięknie wychodzi. Patrzcie. Już mi śnieg teraz nie ten, nie straszny. <laughs> Jest silverek. Ale petarda. Jeden silver groszem 1865. No i petardziunia. <laughs> Jest srebro. Jest petarda. Teraz możemy, jo. Uwierzcie mi, to jest normalnie catastrofation. Ale piękna klamerka. No, jakaś taka pruska. Ale to jest lipa. Nie, no to tak mrozi. Orzesz w mordę. Orzesz w mordę, kurde, jak Adolf wygląda. Co ja tutaj? <laughs> Ale mam strzał. Ale mam strzał. I to jest znowu ty, a Grochu mówi, wchodzimy tu i Grochu mówi, prezes tu trafił nieśmiertelnik. Zdradziłem, patrzcie. Myślałem, że blaszka. Myślałem, że blaszka. Ale petarda. Ale petarda, ty, ale kurde, nie widzę teraz. Ten śnieg mi robi niebieskie taką poświatę. Ale petarda, kurde. Ale ćwiarteczka tylko. Masakra. Ale strzał, kurde, najpierw silverek, teraz taki strzał. No jest mega, mega wypas. Kurde, ja jestem zrobiony jak nie wiem. Patrzcie. Neustadt Westpreußen. Wejherowo. Z Wejherowa nieśmiertelnik. No czad niesamowity. Ten fant mi robi dzień, po prostu dzień. Dzień konia. Patrz. Zobacz. Neustadt Westpreußen. Teraz to już w ogóle wyschło.
No super.
Fajne, nie?
No.
Mauzerek, tak? Mauzerek, ale z takim napisem BPE nie widziałem. Dobra, jest łuseczka. Jakiś kółek.
No. Od zegarka. Od zegarka kółeczko. Kurde, szkoda, że nie zegarek. <laughs> Jak to wygląda, kur. Biało, puchu pełno. <laughs> Rafon, <laughs> nie? Wariactwo. Nie wiem, czemu mi to tak tutaj robi. Na niebiesko, może ta biel jest za mocna. Z daleka. Co?
Śmieciąg.
Blaszka.
Kurde blaszka.
A. To jest dzisiaj naprawdę na ekstremie. Ja wam pokażę teraz, jak to wyglądają te fanty, kurde. Łyżka. Sztuciec. Sztuciec, na bank sztuciec. Ale jak on jest wmarznięty, ja pitole. No masakiera, nie? 500 chrust. Chrust plus. Chrust plus. Dobra, ja sobie robię malutką przerwę. No i zostarka. Chłopaki już się zawinęli. Rafał musiał do roboty jechać. Jeszcze z pół godzinki sobie daję. No i co? Ja przy przerwie to was zapraszam serdecznie na zakupy. Jeszcze raz zapraszam was na zakupy do sklepu dla poszukiwacza.pl. Tam dostępne oficjalne gadżety Czarnych Kciuków. Wbijajcie! Święta! Kurde, no ile to zostało? Nie ma czasu, nie ma co zwlekać. Oficjalne gadżety Czarnych Kciuków dostępne na stronie dlaposzukiwacza.pl.
Czapaty, please don't break my heart. Piękny Arabie z mych snów. Za miesiąc będzie ślub. Wszyscy, wszyscy turbany z głów.
Powiedziałem sobie jeszcze 5 sygnałów i spadam po tej przerwie. No to były już... O kurka! Ale ładne pokrętełko. O takiego jeszcze nie trafiłem. Ale jest prześliczne. No nafta. <laughs> Lampa naftowa, ale jakie piękne to pokrętło. Korona to tak, SS. Super firma musiała być. Piszcie w komentarzu, jak wiecie, co to była za firma produkująca te lampy. Jak ja uwielbiam grzebać w takich dołach, wyciągając takie głazy. Po to, żeby piszczącego gwóździołka, który w ziemi to daje nawet fajny sygnał. Potem wiadomo, to już będzie harczeć. No ale jest sygnał, kopiemy. Tym bardziej, że tu jest też śmietnisko.
Dobra. Ja robokopem też nie jestem, ani żaden T1000, żeby tu w tym mrozie chodzić. Pakuję się. Pakuję się i zawijam na chatę. Wystarczy na dzisiaj. Niby 2,5. No tak, ale to jest 12:50. No to jest 2,5. O Jezus, ale mam łapy zgrabiałe. <laughs> Łapy mi naprawdę zmarzły. Dobrze, że dupy są grzane. <laughs> To sobie podgrzeję zaraz i zrobię cieplutko. Kierownica też grzana. Cyk. Podtrzymam, rą się ugrzeje. Jadę na chatę. Kurczę, temu kurde już sobie postanowiłem Stefanowi jakiś dobry obiad sprawić. I tyle. Świąt nie będzie? Co jest grane? <laughs> Świąt nie będzie. Jagnięcinka, kurczaczek, kaczuszka. Stefciu zasłużył chyba na wszystko z tych trzech. Czekasz? <laughs> Czekasz? Czekasz, bo wiesz, że zasłużyłeś. Kochany mój, przecież ty wiesz. A jeny, my jesteśmy normalnie, jak mówię ci. Bonnie i Clyde, Bolek i Lolek. <laughs> Jak Hugo i Boss, kurde, Stefan. <laughs> Najlepsza ekipa, nie? Ach, ty mój wróżbito z tym ogonem. Już ci daję obiadek. Ładuj się, ładuj, kosiareczko. Wszystko gra? Gra, ładuje. No i petardziunia. Deusik się ładuje. Stefanek robi szamanko. A ja sobie obejrzę moje dzisiejsze fanty dnia. Są naprawdę fajne. Dwa, ale za to mega fajne. A ten nieśmiertelnik mi się najbardziej podoba. No, szkoda, że nie cały. Szkoda, że nie cały, ale i tak jest kozak. Naprawdę mega strzał. <laughs> I tyle, kochani. I tyle. Dzionek kolejny zaliczony. Fajnie powpadało. Nie ma co narzekać, naprawdę. Fajny, fajny strzał. Chłopaki niestety nic nie trafili, ale to i tak bywa. No, nie zawsze, jak ja to mówię, jest Dzień Dziecka i nie zawsze mogą wyjść jakieś fanty. Ważne, że żeśmy się spotkali, znowu razem pochodzili, pośmiali się, było wesoło i o to w tym wszystkim chodzi. Kochani, a wy, jak się wam filmik podoba, to wiecie, dajecie subskrypcję, dajecie dzwoneczek, zostawiacie taktyczny komentarz. Jeszcze raz proszę was o to, żebyście napisali, jak będziecie wiedzieli, co to za lampa naftowa. I co? Widzimy się na następnym wypadzie, nie? Kto wie, może magnes, może znowu wykrywacz, jak pogoda pozwoli. Do następnego. Nara!